Manchester City zremisował z Arsenalem na swoim boisku dwa do dwóch. Nareszcie. Nareszcie dostaliśmy spotkanie, w którym Manchester City z Arsenalem nie jest tylko spotkaniem, które ekscytuje na papierze, które ekscytuje przed odbyciem się meczu. Nareszcie dostaliśmy mecz, który głównie przez wzgląd na swój dosyć osobliwy przebieg był meczem godnym uwagi. Był meczem ekscytującym, niepozbawionym podgrzanej temperatury, że tak powiem. No dobrze się to oglądało, co tu dużo mówić, tym razem hit sprostał oczekiwaniom. Zacząłbym może od tego, że Arsenal w tym spotkaniu pokazał wielokrotnie, no charakter, wydaje mi się, że tak to należy określić. Dostali gonga bardzo wcześnie, bardzo szybko, a jednak mimo to potrafili się pozbierać i to mimo to, że wydaje mi się, że na pewno wszyscy kanonierzy czują się pokrzywdzeni przez Martina Olivera. Sędzia tego spotkania zresztą raczej nikomu nie zapadł w pamięci jako pozytywny bohater tego spotkania. Entuzjastów błękitnego koloru też w to wliczam. No w każdym razie Arsenal pokazał charakter, bo dostał gonga, ale szybko się pozbierał. Strzelił bramkę na jeden do jednego, gdzie widzieliśmy, że Calafiori, no on to się chyba jednak do tej Premier League nadaje, tak samo jak inny letni nabytek, tylko że Manchesteru City w osobie Savinho. Savinho przecież bardzo ładnie doprowadził do tego, że Haaland swojego gola strzelił. Calafiorego właśnie zostawił gdzieś tam w blokach startowych i dał fantastyczną asystę do Norwega. Także jeden i drugi ma swój naprawdę istotny moment w tym spotkaniu. No a potem Arsenal miał jeden rzut rożny, po którym Magalhaes prawie że piłkę umieścił w siatce. Potem identycznie rozegrał ten sam stały fragment gry. Rzut rożny, Kyle Walker gdzieś tam podszczypuje i próbuje cokolwiek dziwnego zrobić Gabrielowi, ale ostatecznie kończy się to tak, że Brazylijczyk piłkę pakuje do siatki po tym, jak Martinelli cwaniacko dosyć blokuje Edersona. I naprawdę duże uznanie dla Arsenalu, który ewidentnie dobrze ogarnia stałe fragmenty i też tutaj wydaje mi się, że podkreślić należy naprawdę imponującą precyzję i powtarzalność w tym, jak te rzuty rożne w tym spotkaniu wykonywał Bukayo Saka. To nie jest coś, co by bardzo ekscytowało, wydaje mi się, w kontekście właśnie takich piłkarzy jak Saka, no bo on przecież ma dryblować, ma robić różnice z przodu w bardziej dynamicznych sytuacjach, ma strzelać bramki, a takie rzuty rożne czasami po prostu troszeczkę umykają. Tutaj akurat mi to nie umknęło, no bo <laughs> jakby nie było, padła z tego bramka. Najintensywniej komentowanym wydarzeniem tego spotkania z całą pewnością jest druga żółta kartka Trossarda i jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości, to nie, to nie była druga żółta kartka za to, że wjechał piłkarzowi City łokciem w plecy. To była żółta kartka za to, że Belg odkopnął piłkę po tym, jak odgwizdane zostało przewinienie. No i w oczywisty sposób Arsenal musi się czuć pokrzywdzony, bo jakoś zbyt intensywnie tego typu sytuacje nie są kartkowane innym ekipom, takie przynajmniej odnoszę wrażenie w Premier League.
A jednak to Arsenal już drugi raz, bo wcześniej Rice przecież dostaje taką drugą żółtą kartkę. Warto też zwrócić uwagę, że Trossard odkopnął tę piłkę dosłownie niecałą sekundę po tym, jak usłyszał gwizdek. Także nie można tutaj mówić o jakiejś wielkiej premedytacji, chamstwie i w ogóle. No, dosyć taka niefajna sytuacja w moim odczuciu, jeżeli chodzi o Arsenal. No ale z drugiej też strony, jeżeli Arsenal czuje się, powiedzmy, że prześladowany. Jeżeli Arsenal wie, że sędziowie w ich kontekście, ich zdaniem, są wyczuleni przesadnie na punkcie tego wykopywania piłki, no to trzeba brać na to poprawkę. Jasne, tam trzeba za kulisami walczyć o to, żeby być równo traktowanym i tak dalej, ale tu i teraz trzeba się do sytuacji dostosowywać. Wydaje mi się, że wszyscy piłkarze Arsenalu powinni byli być mega wyczuleni właśnie na takie sytuacje. I w tym kontekście, no, Trossard zachował się po prostu głupio. A że i tak ten faul, ten łokieć w plecy to samo w sobie, moim zdaniem, bardziej chyba nawet kwalifikowało się na żółtą kartkę, to jest osobna kwestia. No, Trossard był po prostu mega nierozsądny. No i skończyło się osłabieniem swojego zespołu. Ale czy aby na pewno to było jakieś takie mega osłabienie? To tak pół żartem, pół serio mówię, ale Arsenal w oczywisty sposób bardzo się cofnął w drugiej połowie. Bardzo regularnie realizator pokazywał, że w drugiej połowie City piłkę ma przez ponad dziewięćdziesiąt procent czasu gry, czy tam ponad osiemdziesiąt procent. No sroga jest to różnica oczywiście, różnica, która bardzo dobrze oddaje to, co się po przerwie działo. Tyle tylko, że Arsenal no, bronił szóstką w linii, a potem miał tych trzech piłkarzy troszeczkę wyżej i wyglądało to bardzo dobrze. City w zasadzie, nie wiem, dwie, trzy, może w miarę dobre sytuacje sobie stworzyło. Poza tym ograniczali się piłkarze Guardioli do strzałów z dystansu, które zazwyczaj albo lądowały w trybunach, albo były dosyć łatwo blokowane. Także Arsenal naprawdę znakomicie się w tej defensywie organizował i oczywiście można mieć pretensje. Można mówić, że to jest antyfutbol, można mówić, że Arteta wielki artysta futbolu, a zrobił po prostu typowego Mourinho. No można tak mówić, ale wydaje mi się, że akurat City w takich okolicznościach mało kto zaprezentowałby się inaczej, mało kto obrałby inną taktykę. A to, jak wielka konsekwencja i determinacja piłkarzy w czerwonych koszulkach była obserwowana na boisku, jak mało miejsca zostawiali, jak mało było jakichkolwiek momentów, w których City mogło cokolwiek zdziałać, no trzeba to doceniać, naprawdę. Dawno nie widziałem ekipy, która tak głęboko broniąc, tak szczelnie wygląda przeciwko takiemu rywalowi. No i oczywiście parę razy musiał pomóc Raya. Raya, który też był fenomenalny na przedpolu. No łapał w zasadzie każde dośrodkowanie, bardzo dobra robota. No ale grając City nie da się całkowicie uniknąć tego, że twój bramkarz musi interweniować, także całościowo wydaje mi się, że to był bardzo wartościowy defensywnie występ ekipy Artety. Ostatecznie na sam koniec stało się to, co chyba wydawało się, że wcale stać się nie musi i nogą Johna Stonesa City wyrównało, ale wydaje mi się, że Arsenal z podniesioną głową może ten mecz interpretować, wyciągać wnioski i podsumowywać. Naprawdę dobrze to wyglądało. I ja nie jestem wielkim fanem takich jednostronnych spotkań, zwłaszcza jeżeli nie wiąże się ta jednostronność z jakimiś wyjątkowo efektownymi sytuacjami i tak dalej, ale tutaj z jakiegoś powodu przyjemnie mi się to oglądało. Nawet trudno mi powiedzieć, dlaczego konkretnie. Na pewno jednak dużo było właśnie ognia na boisku, to o czym już wspomniałem. Wiele kłótni, ostrych starć, Kai Havertz na początku wbiegający w Rodriego i w ogóle ten brak Rodriego, wydaje mi się, że tego piłkarza, który, pomijam to, że organizuje grę, ale też piłkarza, który regularnie strzela bardzo ważne bramki. Dodatkowo też brak Kevina De Bruyne, no to musiało jakieś piętno wywrzeć na jakości ataków City i koniec końców udało się tylko w sumie, patrząc na okoliczności, dwie bramki załadować Arsenalowi. Arsenal ma już zatem za sobą najcięższy wyjazd w sezonie, wyjazd, który kończy bez porażki, bez wygranej, której było blisko, ale mimo wszystko wydaje mi się, że raczej łatwo będzie im ten wynik po jakimś czasie zaakceptować. Możliwe, że widzieliście takie coś, że Kai Havertz jest pierwszym zawodnikiem tam od bodaj siedmiu sezonów czy coś takiego w Premier League, który grając całe spotkanie nie zaliczył ani jednego celnego podania. No i to w łatwy sposób można interpretować jako to, że Niemiec zagrał jakieś koszmarne spotkanie. Tyle tylko, że nie mam takiego przekonania, no bo jednak w tych naprawdę nielicznych momentach, kiedy Manchester City musiał przyjmować na swojej połowie po przerwie Arsenal, no to te dwa, trzy razy doprowadził do tego, że jakaś tam półsytuacja się stworzyła. Doprowadził Kai Havertz do tego, że jakoś tam troszeczkę udało się zarobić czasu. No w tym kontekście, patrząc na scenariusz tego meczu, wydaje mi się, że to był występ Kaja Havertza no nie aż tak dramatyczny, jak wskazywały na to te śmieszne cyferki. Rzucił mi się też w oczy bardzo mocno Gabriel Jesus. Były piłkarz City wszedł na te lewe skrzydło za Martinellego i wyglądał naprawdę znakomicie w destrukcji. Imponowało mi to doprawdy, to co on tam robił. Z dwa, trzy razy bardzo tak dobrze zahaczył swoich rywali w taki sposób, że ataki Manchesteru City były po prostu kasowane. I też jedna rzecz mi się rzuciła w oczy. Wchodził w którymś momencie Phil Foden na boisko i tak sobie pomyślałem, tak, to jest ten mecz, który ewidentnie jest pod Phila Fodena. Arsenal broni się głęboko, jest trochę miejsca do tego, żeby oddawać strzały. Phil Foden umie w ważnych meczach, w dużych meczach piłkę pakować do siatki właśnie z takich sytuacji. No i jakież moje zaskoczenie było, kiedy widziałem, że przez większość czasu Phil Foden czekał na piłkę w polu karnym. Jakby zupełnie City nie chciało korzystać z tego dużego atutu swojego, no chyba ulubieńca, wydaje mi się, że tak można powiedzieć w kontekście trybun.
No chłopaka stamtąd w każdym razie. Pod koniec trochę go tam jednak dalej od pola karnego było, tak że można było pomyśleć, że poszuka tej okazji, ale tam jeden chyba zablokowany strzał z tego wyszedł i tyle, także troszkę niezrozumiałe dla mnie i nie zrozumcie mnie źle, ja nigdy w życiu nie stwierdzę, że jestem choćby w jednej setnej tak ogarniętym w kontekście interpretowania piłki jak Pep Guardiola, bo to jest absolutnie wybitny gość. No ale to akurat z tym Fodenem trochę mnie zaskoczyło. No i tak ten mecz wyglądał, bawiłem się całkiem nieźle. Bardzo chętnie poczytam w komentarzach, jak wam się to spotkanie podobało, jeżeli je oglądaliście. Jak sądzicie, czy Arsenal w tym sezonie może jednak ma szansę na to, żeby zostać mistrzem Anglii, taką realną? Hmm, bardzo jestem ciekawy. A jeżeli nie macie niczego do powiedzenia o tym meczu, a jednak obejrzeliście ten film do końca, to po pierwsze bardzo wam dziękuję, a po drugie napiszcie proszę w komentarzu, Michael Oliver był największą gwiazdą tego spotkania. Dzięki za uwagę. Cześć!